Witam, tu Aristejo. W dzisiejszym odcinku spędzimy troszkę czasu w tej wiosce, ponieważ okazuje się, że mój towarzysz jest bardzo rozmowny. Kruk Rind. Kruk przygląda ci się bacznie swoim świdrującym wzrokiem. Nagle otwiera dziób. Kra, pewnie to ty jesteś moim nowym szefem. Ki diabeł? Kra, nie diabeł, tylko kruk. Corvus Nordicus, dla ścisłości. A ciebie jak zwą? Jestem Olaf, wróżbita. Kra, cieszę się, że moim panem będzie potężny wróżbita Olaf. Jestem Rind, najmądrzejszy pośród ptaków. Pojąłem wszystkie tajemnice wszechświata oraz sekrety przeszłości. Kra, wiem wszystko o ognistym Muspelu i lodowatym Niflheimie, o starożytnych skrugach, o olbrzymach, o wannach i azach. Kra, jestem gotów służyć ci moją mądrością i wiedzą. Powiedz tylko, czego chciałbyś się ode mnie dowiedzieć. Wspomniałeś coś o jakiś, jakim tam było sys, kur... Skrugowie, Kra, Skrugowie. Pradawni mieszkańcy Endorii. Żyli tu jeszcze przed tytanami i lodowymi olbrzymami, nawet przed Azami. Co stało się z tym prastarym ludem? Kiedy tytani pojawili się na świecie, stwierdzili Kra, że nie było tu dla nich miejsca. Cała przestrzeń była zajęta przez Skrugów. Tytani podjęli walkę, ale nie mogli ich pokonać. Skrugowie byli zbyt liczni. Stopniowo zaczęli jednak wypierać przeciwnika z chłodnych obszarów, na których Skrugowie nie mogli przetrwać. W końcu tytani stworzyli lodowych olbrzymów, którzy zamrozili całą Endorię swoim lodowatym oddechem Kra. Co działo się później? Później, a później stało się to, co miało się stać, Kra. Kiedy lodowe olbrzymy zamroziły Endorię, Skrugowie nie mieli dokąd uciekać. Wszędzie było za zimno. Garstka niedobitków schroniła się pod ziemią w jaskiniach wciąż ogrzewanych oddechem wulkanu. Kra. I tak Skrugowie zostali wytrzebieni. Tytani nie mogli jednak zbyt długo Kra cieszyć się swoim zwycięstwem. Zdradzieckie olbrzymy zwróciły się przeciwko swym stwórcom i wymordowały ich co do jednego. A jak wyglądali Skrugowie? Skrugowie wyglądali jak wielkie jaszczurki, całe pokryte śluzem i łuskami. Bardzo lubili ciepło, a za ich czasów w Endorii była, była znacznie cieplej niż dzisiaj. To chyba raczej było znacznie cieplej niż dzisiaj. A co było w tych skrugach takiego wyjątkowego?
Kra. Niech jednak wróżbita posłucha najciekawszej części historii. Ostatni Skrugowie śpią pochowani w jaskiniach i grotach po dziś dzień, a ja opracowałem czar, który może wyrwać ich z zapomnienia. Kra. Szkoda tylko, że nikt nie chce go użyć. A to dlaczego? Widzisz, mój panie, Skrugowie walczyli przez całe życie, a gdy znów znajdą się wśród żywych, w głowie powstanie im tylko jedna myśl – walczyć na śmierć i życie. Nikt nie ma nad nimi kontroli. A jeśli ja byłbym gotów podjąć takie ryzyko? Kra, naprawdę? To dla mnie wspaniałe wieści, panie. Proszę o to zwój. Miej się jednak na baczności, gdy będziesz wzywał Skrugów. Kruk daje ci zwój z zaklęciem. Dobrze, Rindzie, ale to jeszcze nie wszystko. Tak, panie, czego jeszcze chciałbyś się dowiedzieć? Słuchaj, ptaku, możesz mi się w ogóle na coś przydać? Kra. Widziałem już rzeczy, o których żaden wróżbita nigdy nie słyszał. Widziałem głębiny Helu i mroczne krainy lodowych olbrzymów. Odwiedziłem najwyższe komnaty Ljusalfheimu, gdzie zwiewne elfy pozwalały mi pić ze swojego źródła, kra mądrości. Poleciałem do krainy Vanaheim, gdzie rudobrode, kra, kra, krasnoludy wydobywają złoto z... E, to może być prawda. Wiem, że przeżyłeś wiele, ale jakie to ma znaczenie dla mnie? Nie spodziewałem się tego, ale z przyjemnością wysłuchałem historii twojego życia, ptaku. Nie powiedziałeś mi jeszcze, czy możesz mi jakoś pomóc. O, właśnie, może to mnie bardziej interesuje. Niecierpliwy jesteś, panie. Posłuchaj dalej, Kra. Podczas mojej podróży widziałem dużo, a nauczyłem się jeszcze więcej. Potrafię wypisywać zwoje zaklęć magicznej wędrówki, Kra. Bardzo mi natomiast przykro, ale nie znam wszystkich zaklęć. Gdybyś jednak zdołał przynieść mi jakiś zwój magicznej wędrówki, chętnie go dla ciebie przepiszę, Kra. Dlaczego wcześniej milczałeś? Oczywiście, że potrzebuję twych cennych umiejętności. I co? I to już jest wszystko? Mm. Słuchaj, Rindzie, gdybym potrzebował jakiegoś zwoju, mógłbyś go dla mnie wypisać? Kruk przez chwilę przetrząsa twoje zwoje. Kra, tak, panie, znalazłem. A więc który ze zwojów chciałbyś mi oddać? Pamiętaj, że ci go nie zwrócę, Kra. A nie, no to zmieniłem zdanie. Na razie nie wiem, czy to chcę. Mm. Rindzie, jesteś może głodny? Kra, dziękuję, panie, ale jestem pełny. Całkiem niedawno upolowałem robaka. Nie, no ja tego nie będę czytał. Może chciałbyś trochę skosztować? Rind pokazuje ci okrutnie zmaltretowane szczątki robaka. Paskudztwo. Twój.
Eee, e, co wiesz na temat Walkirii, o mądry ptaku? Kra. O kim konkretnie chciałbyś ze mną pomówić? Powiedz, co wiesz na temat Kristy. K- Kristy? Nie chcę rozmawiać na jej temat. Ona ma nas kruki w pogardzie. Mówi, że kradniemy jej świecidełka. Jakbym ja, najmądrzejszy spośród wszystkich kruków, interesował się takimi błahostkami. Kra. Kruk przerywa i zaczyna wpatrywać się głodnym wzrokiem w twoją błyszczącą sprzączkę od pasa. No to czyli jednak coś w tym jest. Eee, ciągnie natura do, wilka do lasu. Chciałbym spytać o coś innego. Hmm. Nie no, ja już tyle czytać to naprawdę nie chcę. Eee, kończymy rozmowę. Dobrze, ale... Aha, ja dostałem przecież od tego wodza bransoletę sto do dowodzenia. A co ja noszę? Pięć do many. Ale to jest lepsze. Zobaczmy, jak to się odbije na... Aha, i dostałem jeszcze ten amulet. Ja już taki nosiłem, nieprawdaż? Tak. A, tu się nic nie zmieniło, dobra. Tutaj. No nic. O, dobrze. Można dobrać. A, tutaj też. Ale to na Fastlandzie. E, Mądry Kruk Grind dał ci zwój zmarzlina. Mm. Aha, to mi da możliwość przywoływania pewnych jednostek. Czy ja chcę to... W sumie mógłbym. A następny poziom... Ile? szesnaście? Kryształków? Na razie niech zostanie na tym poziomie. Dobrze, ale ja chciałem, chciałem tutaj armię uzupełnić. O. Ostatni dwaj. Tych też. Tutaj szybko do mojego przyjaciela, który ma wróżbitów w ofercie. Oj. O! Wejdź, młody Olafie, to chyba czytałem. No tak, znowu o ptakach. Proroku Runwaldzie, śpieszę powiadomić, że Taur wypił twój eliksir i został uleczony. Wiem, Olafie, przyszedł do mnie, by prosić o przebaczenie. Jego gniew już wygasł. Głos, który zmuszał go do popełniania tych wszystkich czynów, już zamilkł. Runy przepowiadają mu szczęśliwą przyszłość. A pozostali buntownicy nie chcieli zostać uzdrowieni i odmówili wypicia eliksiru.
Rozumiem, skoro ty jesteś tutaj, to znaczy, że oni. Będę modlił się za ich duszę, to straszne, że musiało do tego dojść. Trudno mi sobie wyobrazić, by Hauk dał ci żołnierzy do marszu na Easterling. Dlatego musisz udać się na Fastland i tam prosić o pomoc. No tak, ale ja to już wiem. Byłem na Fastlandzie, wróżbito. Tam też jest plaga nieumarłych. Zupełnie jak tutaj. To straszne wieści, Olafie. Niech bogowie mają nas w swej opiece w tej mrocznej godzinie. Czuję, czuję chłodny oddech Ragnaroku. Wróżbita nerwowo rzuca kośćmi, by po chwili się uspokoić. Kości chciwo zgrzyta, cały czas mówią to samo. Z północy przybędzie bohater, który pokona nieumarłych. A kości nie kłamią, Olafie. Cóż, skoro kości tak mówią. Ale ja nie będę odchodził, bo ja mam tutaj pewne plany w kwestii sprzedaży i zakupu. Znaczy sprzedaż to akurat nie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym myślę, że jeszcze się trochę tutaj pokręcimy.